Nazywam się Zoja Petrowna i w moich 70 latach nigdy nie myślałam, że życie przyniesie mi tak żarliwą, tak zakazaną, tak pełną sprzeczności pasję. Wszystko zaczęło się pewnej zimnej nocy w Petersburgu, kiedy mój wnuk Jarosław przybył do mojego skromnego mieszkania po kłótni z rodzicami. Śnieg cicho opadał na dachy miasta, a wiatr wył jak ranny wilk, tworząc lodowatą i samotną symfonię. Byłam skulona pod moim wełnianym kocem, czytając książkę Puszkina, gdy ktoś zapukał do drzwi. Po otwarciu drzwi znalazłam Jarosława drżącego, jego policzki zarumienione zimnem, jego zielone oczy, tak podobne do oczu jego dziadka, pełne gniewu i bólu. Babciu, czy mogę zostać tutaj? Nie znoszę już taty. Jego niski głos, już nie dziecka, lecz mężczyzny, rozbrzmiał w małym przedpokoju. Przytuliłam go bez zastanowienia, czując zapach tytoniu i śniegu w jego płaszczu. Zapach, który na zawsze zapisał się w mojej pamięci, na zawsze związany z tym momentem. Oczywiście, moje słońce, tu zawsze masz tu miejsce, odpowiedziałam. Mój głos lekko drżał, nie tylko z zimna, ale także z emocji, że jest tutaj, pod moim dachem, potrzebujący mojego pocieszenia. Moje słowa wypowiedziane z czułością przypieczętowały nasze przeznaczenie. W tej chwili wiedziałem, że coś się zmieniło, że dynamika między nami nigdy nie będzie taka sama. Przygotowałem dla niego kanapę, ale lodowaty wiatr trzaskał oknami z taką siłą, że szyby wydawały się gotowe do pęknięcia. Ogrzewanie, stare i zmęczone jak ja, ledwo utrzymywało mieszkanie w znośnej temperaturze, a zimno wdzierało się przez szczeliny, sprawiając, że atmosfera była jeszcze bardziej intymna i przytulna. Babciu, jest bardzo zimno, czy mogę spać z tobą? Jej głos brzmiał niewinnie, ale teraz wiem, że kryła się za tymi słowami ukryta intencja, iskra czegoś więcej niż tylko rodzinne uczucie. Kiwnąłem głową, czując mieszankę niepokoju i oczekiwania. Oczywiście, kochanie, chodź, przytulmy się razem.
Weszliśmy do mojego łóżka, a on przytulił się do mnie, szukając mojego ciepła. Mogłem poczuć jego młode i silne ciało obok mojego i zdałem sobie sprawę, jak krucha była granica między miłością rodzinną a czymś głębszym, bardziej prymitywnym. Jej oddech się uspokoił i wkrótce zrozumiałam, że zasnęła. Ale ja pozostałam obudzona. Moja myśl krążyła wokół wszystkiego, czując jego obecność obok mnie. Rytm jego oddechu, ciepło jego ciała. To było dziwne uczucie, ale także pocieszające i wiedziałam, że ta noc oznacza początek czegoś nowego, czegoś, czego nie potrafiłam zdefiniować, ale co napełniało mnie energią, której nie czułam od dawna. Następnego ranka obudziłem się przy dźwięku ekspresu do kawy. Jarosław był w kuchni, przygotowując śniadanie. Jego wysoka i smukła sylwetka poruszała się z naturalną gracją. Dzień dobry, babciu, powiedział, uśmiechając się, i w tym momencie wiedziałem, że dzielimy się sekretem, chwilą intymności, która łączyła nas w sposób, którego nikt inny nie mógłby zrozumieć. Dzień dobry, moje słoneczko, odpowiedziałem, odwzajemniając uśmiech, czując ciepło w piersi, które nie miało nic wspólnego z temperaturą mieszkania.
Jedliśmy śniadanie razem, a podczas jedzenia mogłem zobaczyć w jego oczach, że coś się zmieniło. Była tam nowa głębia. Smutek, może wyrzuty sumienia, coś, czego wcześniej nie widziałem. Wtedy zrozumiałem, że coś się wydarzyło, coś, co zmieniło naszą relację, coś, co zmusi nas do rozmowy, której oboje się baliśmy, ale która była nieunikniona. Nie powinienem był się zgodzić na tę rozmowę, ale coś w jego spojrzeniu, mieszanka bólu i odwagi, sprawiło, że skinąłem głową. Usiadł obok mnie na kanapie, oboje milczący jak obcy podróżujący nocnym pociągiem.
Ciszę przerywał tylko szum wiatru za oknem i skrzypienie starych desek pod nami. Było zimno, ale bardziej dokuczała nam emocjonalna odległość między nami. W pewnym momencie powiedział cicho: Przepraszam, babciu, po prostu już nie mogę tego w sobie dusić. Jego głos drżał, a ja poczułem ciarki na plecach. To nie był strach, raczej coś głębszego, świadomość, że oto otwierają się drzwi, które były zamknięte od lat. Nie odpowiedziałam od razu, po prostu słuchałam, jak zaczyna mówić o rzeczach, o których nigdy nie miał odwagi mówić. O samotności, o błędach, o tym, jak bardzo chciałby cofnąć czas. Jarosław, wyszeptałam, nie jako ostrzeżenie, ale jako znak, że go słyszę, że jestem przy nim, że nie musi już dźwigać tego sam. Zrozumiał to. Jego oddech się uspokoił, a w oczach pojawiły się łzy. Wtedy go przytuliłam, bez słów, bez ocen, po prostu z miłością, którą mogę dać jako babcia, która wie, że każdy czasem się gubi. Nie naprawiliśmy wszystkiego tej nocy, ale zrobiliśmy pierwszy krok. I to wystarczyło.
I tak, w ciemności mojego pokoju, z wiatrem jako jedynym świadkiem, mój wnuk został ze mną po raz pierwszy na noc. Leżeliśmy w oddzielnych fotelach, zawinięci w koce, jak dwoje ludzi próbujących ogrzać się w chłodzie nie tylko fizycznym, ale i emocjonalnym. Jego obecność była cicha, ale znacząca. Jakby milczenie było językiem, którym potrafiliśmy się w końcu porozumieć. Nie mówił wiele, ale w jego oczach była troska. Przyniósł ze sobą nie tylko chleb i herbatę, ale też coś więcej, czas, którego nikt już dziś nie ma i uwagę, której tak bardzo mi brakowało.
Po tej nocy wszystko się zmieniło. Jarosław zaczął pojawiać się częściej. Najpierw z pretekstem: babciu, pomogę ci wynieść śmieci, muszę poczekać, aż przestanie padać. Chciałem zapytać, czy masz może starą książkę, o której mówiłaś. Ale wiedziałam, że to nie były tylko wymówki. On szukał czegoś więcej, a ja, choć z początku nieśmiało, dawałam mu to przestrzeń, zrozumienie, obecność. Każda wizyta była inna. Czasem rozmawialiśmy do późna, czasem po prostu siedzieliśmy przy oknie, patrząc, jak zmienia się światło. W tych chwilach nie było wielkich gestów ani dramatów. Były drobne rzeczy. Kubek herbaty podany bez słowa, wspólne łuskanie orzechów, przeglądanie starych zdjęć w milczeniu. I choć wydawały się nieistotne, budowały coś trwałego: zbliżenie bez dotyku, zrozumienie bez wyjaśnień. W mojej codzienności, która wcześniej była cicha i monotonna, jego obecność wniosła nowy rytm. Zaczęłam czekać na jego kroki na schodach, na dźwięk domofonu, na jego niezdarne cześć babciu. Miał w sobie coś, co przypominało mi młodość, nie w sensie lat, ale emocji. Jakby jego energia przypominała mi, że mimo wieku nadal mogę czuć się potrzebna. Pewnego popołudnia, kiedy gotowałam herbatę, poczułam, jak podchodzi z tyłu.
Nie dla nas, odpowiedział stanowczo. Jego głos był pełen zdecydowania, jasno dając do zrozumienia, że to, co między nami się dzieje, jest ważne i nie ma odwrotu. Obrócił mnie delikatnie, a jego usta spotkały się z moimi w czułym pocałunku, który napełnił mnie spokojem i nadzieją. Smak mięty z jego oddechu sprawił, że poczułam się bezpieczna i ukołysana w tym momencie, zapominając o troskach dnia codziennego. Usiedliśmy przy stole, filiżanki z herbatą delikatnie stuknęły o siebie, ale dla nas liczyła się tylko ta chwila. Jego dłonie delikatnie przytrzymały moją dłoń, a ja, Zoja Petrowna, poczułam falę ciepła, jakiej nie zaznałam od dawna.
Pozwól mi być blisko ciebie, powiedział spokojnie, jego głos pełen troski i szacunku. I wtedy, w tej chwili zrozumiałam, że nasze więzi są głębsze niż myślałam. Nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne. Klęknął przy mnie, trzymając moją rękę, a ja poczułam, jak nerwy powoli ustępują miejsca spokoju i wzajemnemu zrozumieniu. Zawsze będziesz dla mnie ważna, wyszeptał. Jego słowa niosły obietnicę wsparcia i opieki. I wtedy wiedziałam, że mogę na niego liczyć, że nasze relacje będą pełne szacunku i troski. Jednak świat zewnętrzny nadal istniał, a wraz z nim wyzwania. Moja córka Larisa zaczęła zauważać zmiany, częstsze wizyty Jarosława, jego obecność i sposób, w jaki na mnie patrzył, nie umknęły jej uwadze. Pewnego popołudnia, gdy Jarosław uczył się w swoim pokoju, Larisa podeszła do mnie w salonie z powagą w oczach i z troską w głosie. Mamo, Jarosław jest tu ostatnio często. Co się między wami dzieje? Zapytała ostrożnie, ale z determinacją, jakby oczekiwała szczerej odpowiedzi. Poczułam niepokój, który zaczął ściskać moje serce, ale też wiedziałam, że nadszedł czas, aby otwarcie porozmawiać i stawić czoła sytuacji, z pełną świadomością konsekwencji i odpowiedzialności. Jego oczy, tak podobne do moich, patrzyły na mnie z zainteresowaniem i spokojem. Wyglądało na to, że chce mnie zrozumieć i być blisko. Nic szczególnego, córko. Po prostu rozmawiamy, odpowiedziałam spokojnie. Larisa skinęła głową, choć nadal wyglądała na lekko zaniepokojoną. Wiedziała, że sytuacja nie jest łatwa, ale ufała, że wszystko będzie dobrze. Jarosław stawał się bardziej otwarty podczas rodzinnych spotkań. Podczas kolacji poczułam jego dłoń na mojej pod stołem, co było ciepłym i dyskretnym gestem wsparcia. Jarosław, powiedziałam cicho, prosząc o ostrożność. On uśmiechnął się i odpowiedział: Tak, babciu, głośno, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Jego druga ręka spoczywała delikatnie na mojej spódnicy, zachowując szacunek i dystans. Czułam się trochę zawstydzona, ale również spokojna, wiedząc, że jest obok mnie. Teraz piszę to, zdając sobie sprawę, że nasz czas jest ograniczony. Moja sytuacja jest trudna do zrozumienia dla innych. Rodzina mogłaby nie zaakceptować tego, co się dzieje.
Ale kiedy Jarosław jest blisko mnie, gdy rozmawiamy spokojnie, czuję się spokojna i doceniona. To momenty, które dają mi poczucie bliskości i wsparcia, które są dla mnie ważne. Choć wiem, że sytuacja nie jest idealna, te chwile pozwalają mi poczuć się bardziej sobą, dają ukojenie i ciepło. Kocham cię, babciu, mówi cicho z troską i szacunkiem. A ja, mimo wszystkich wątpliwości, ufam mu. Wierzę w jego dobre intencje, w to, że naprawdę mu na mnie zależy. W tych chwilach czuję się ważna i zauważona, a to daje mi radość i nadzieję, której od dawna brakowało. Czasem zastanawiam się, co przyniesie przyszłość. Czy znajdzie kogoś, z kim będzie szczęśliwy? Czy będzie pamiętał o tych chwilach? Te pytania pojawiają się w cichych momentach, kiedy nie ma go obok. Nie znam odpowiedzi, ale staram się cieszyć każdą wspólną chwilą. Wiem, że życie jest kruche i pełne niepewności, dlatego doceniam to, co mamy, nawet jeśli nie jest to łatwe czy proste. W końcu życie składa się z różnych doświadczeń, z wyborów, które podejmujemy. Wybrałam tę relację, mimo trudności, bo daje mi poczucie bliskości i odnowy. I choć może nie być to zgodne z oczekiwaniami innych, dla mnie ma znaczenie. W tym odnajduję kawałek siebie, który chciałam odzyskać i za to jestem wdzięczna.